Sandomierz, a w zasadzie Wyższe Seminarium Duchowne i Diecezjalne Centrum Quo Vadis były gospodarzem corocznego ogólnopolskiego spotkania duszpasterstwa kobiet. Wzięli w nim udział diecezjalni duszpasterze kobiet, kobiety zaangażowane w duszpasterstwo oraz Krajowa Rada Duszpasterstwa Kobiet.
Takie spotkania cyklicznie odbywają się raz w roku, każde w innym miejscu. W Sandomierzu to jest pierwszy raz. Zadaniem tego spotkania jest przede wszystkim zebranie duszpasterzy, czy ogólnie księży, kobiet, które w diecezjach posługują dla duszpasterstwa kobiet i omawianie bieżących tematów duszpasterstwa kobiet, mówienie o istotnych kwestiach życia kobiet w kościele i ich działalności.
Spotkanie to był też czas modlitwy, refleksji, ubogacania, wyciszenia i ładowania akumulatorów.
Jestem tutaj też dzisiaj, tak, po to, żeby pomodlić się wspólnie, podziękować za wszystkie łaski Panu Bogu i poprosić o to, co jest potrzebne, tak, bo Pan Bóg wie najlepiej, czego potrzebujemy. Bogacić się homilią czy kazaniem osoby, która prowadzi i celebruje mszę świętą, a zazwyczaj, czy konferencją, tak, jakąkolwiek. A zazwyczaj, nie ukrywam, dla mnie to jest ubogacające i cieszę się niezmiernie, że mogę wysłuchać, no i później coś z tego gdzieś tam wprowadzać w życie małymi kroczkami.
Po to spotykamy się i po to stworzymy wszystko, żeby ta nasza misja była taka bardziej pełna, wieloaspektowa, dotycząca właśnie roli kobiety w Kościele.
Dla uczestników ważna jest wymiana doświadczeń, poglądów, spostrzeżeń.
Jesteśmy na spotkaniu ogólnopolskim, więc są osoby posługujące w różnych częściach naszej ojczyzny, która jest bardzo zróżnicowana, więc na pewno mamy czym się podzielić. Możemy się wzajemnie ubogacać, rozwijać, ale też i inspirować do tego, jak działać jeszcze bardziej kreatywnie, żywo i dynamicznie, żeby kobieta w kościele znalazła to miejsce, które może jej dać też poczucie spełnienia, bo wiemy, że generalnie zawsze w kościele jest widoczny mężczyzna, kobiety rola jest bardziej służebna. Niemniej jednak dzięki inspiracji, jaką było powstanie Duszpasterstwa Kobiet, ta rola została jeszcze bardziej wzmocniona i wyakcentowana.
Sobotę uczestnicy rozpoczęli od mszy świętej odprawionej przez sandomierskiego biskupa Krzysztofa Nitkiewicza i biskupa Wiesława Szlachetkę, delegata konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa kobiet. Hierarcha sandomierski pokazał rolę kobiet na przykładzie kościoła pod wezwaniem Michała Archanioła.
Ten kościół, ten klasztor, cała architektura i malowidła, to wszystko jest tak po kobiecemu zrobione, bo tu był największy klasztor benedyktynek w całej Rzeczypospolitej. Pewnie to były córki magnatów i nawet niezwykłych takich, jak to u nas na Podlasiu, szlachty zagrodowej, tylko magnatów prawdziwych i dlatego wszystko jest takie piękne.
Elementami edukacyjnymi i poznawczymi spotkania były warsztaty i konferencja Wewnętrzne DNA kobiet, czego nie może zabraknąć w formacji. Jerzy Strzyż, STV Info.